Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy wierni, zobaczcie, że ten tytuł Matki Bożej Współodkupicielki, Matki Bożej Pośredniczki wszelkich łask się, te dwa tytuły się uzupełniają. No bo jeżeli ktoś faktycznie wysłużył łaski, czyli ma udział w odkupieniu, to później również ma udział w ich rozdzielaniu. Zobaczcie, że tak funkcjonujemy w życiu codziennym, tak funkcjonujecie w życiu codziennym. Ktoś pracuje, na przykład zawodowo, stara się i ze względu na to, co zasłużył, to otrzymuje zapłatę i może z tej zapłaty później rozdzielać, może korzystać. I niewątpliwie <clears throat> te dwa tytuły są ze sobą związane i tak szatan funkcjonuje, że najpierw dyskredytuje, a później, a później powoduje bezład. Najpierw dyskredytuje Pana Boga, mówi, że, że Pan Bóg właśnie, gdyby wiedział, to by wam nie zabronił, a później odcina człowieka od Pana Boga. Najpierw szatan też tak funkcjonuje w stosunku do Matki Bożej. Najpierw ją dyskredytuje, czyli ograbia ją z tytułów, ograbia ją z, z tajemnic, kwestionuje tajemnice, kwestionuje udział w odkupieniu, żeby później odciąć człowieka od Matki Bożej i pośredniczki, odciąć człowieka od łask. Czyli tak naprawdę odciąć od Matki Bożej to znaczy odciąć od Syna. Czy odciąć od Matki Bożej to znaczy odciąć od Kościoła. Jeśli Matka Boża jest, jak to y, mówił, y, mówił Paweł szósty, papież, y, matką Kościoła, no to faktycznie jeżeli od, odcinamy ludzi od Matki Bożej, odcinamy ludzi również od Kościoła. Rzeczywiście jest matką Kościoła, rzeczywiście jej Boże macierzyństwo powoduje, że, że jest matką tego, który jest głową Kościoła. I moglibyśmy powiedzieć, że Maryja w związku z tym jest sercem Kościoła, czyli przez serce, tak jak przez serce jest krew rozdzielana do całego organizmu, tak tutaj przez Matkę Bożą, nie że jakby, jakby stanowiła jakąś tutaj formę specjalnej wyłączności, tylko jak stanowi całość w Kościele właśnie, tak jak przez nią właśnie też te, te z, dzięki głowie, właśnie dzięki rozporządzeniu głowy jej syna, ona tymi te łaski rozdziela, tak jak właśnie matka, która wstawia się u, u syna, wstawia się u króla, żeby okazał łaskę swoim poddanym, swoim dzieciom. W sposób szczególny w tej nauce chciałbym się przyjrzeć Bożemu macierzyństwu, temu, co się wydarzyło w Nazarecie w, w scenie zwiastowania. I kiedy spojrzymy na na w ogóle zasługę Matki Bożej, to musimy powiedzieć tak ściśle, że w niepokalanym poczęciu, w Bożym, samym Bożym macierzyństwie, Matka Boża w istocie bezpośrednio nie ma zasługi. Nie przyczyniła się do tego faktycznie, że, że stała się niepokalanie poczęta. Tym niemniej jednak, yy, tym niemniej jednak, jeżeli yy, zobaczymy już na moment wcielenia, tak jakbyśmy zobaczyli również na moment śmierci, czy jakieś inne momenty, no niewątpliwie na, mo- na, na sam moment już mamy wpływ. Ze względu na swoją czystość, ze względu na swoją doskonałość, Matka Boża niewątpliwie przyspieszyła wcielenie. Ten fragment o, z Księgi Mądrości, który się czyta podczas między innymi mszy o wyznawcy, w szczególności jeżeli chodzi o tych, którzy umarli w młodym wieku, mówiąc, że, że którzy właśnie odeszli w młodym wieku, to świat poczytuje to za porażkę, a oni przecież trwają w szczęściu. Pan Bóg ich zastał tak wcześnie, ich zastał godnymi uczestnictwa w swoim życiu niebieskim. Zobaczmy, że hymn maryjny, hymn maryjny Regina Caeli Laetare, to jest śpiewany podczas czasu wielkanocnego, wspomina o tym, quia quem meruisti portare resurrexit, czyli ten, któregoś zasłużyła nosić. To co tutaj, co, co to znaczy ten hymn? To, to że, że Matka Boża jednak ma zasługę w tym, że, że faktycznie nosiła Zbawiciela i również, zobaczcie, resurrexit, czyli ona ma zasługę, czyli ma zasługę również w cierpieniu, ma zasługę w zmartwychwstaniu, czyli i ta zasługa również oznacza udział w zmartwychwstaniu. Dlaczego Matka Boża między innymi ma zasługę w tym, że faktycznie została Bożą Matką? A dlatego, że nasze czyny, to co czynimy, to oczywiście czynimy w czasie, ale ma znaczenie na całą wieczność. I Matka Boża została uchroniona od wszelkiej zmazy ze względu na przyszłe zasługi swojego Syna. Wielokrotnie zastanawiamy się, kiedy stracimy osobę bliską, a jaki sens ma nasza modlitwa? A co tak naprawdę możemy dla tej osoby zrobić? A jeśli trafiła do piekła? A być może ze względu na nasze przyszłe modlitwy, na nasze przyszłe zasługi ta osoba nie trafiła do piekła. To jest wymagające, to znaczy, że nasza odpowiedzialność za, za siebie nawzajem, za czyjeś losy nie, nie, nie kończy się na, na y, życiu do, tutaj, w, w, na, na życiu danej osoby.
Oczywiście jest moment śmierci, wtedy następuje sąd szczegółowy i te, faktycznie to się decyduje, że dusza idzie do nieba albo do piekła. Ale być może fakt czyjejś śmierci w, w kimś wywołał takie, takie nawrócenie i takie zadośćuczynienie i taką pokutę i chęć poprawy, że ze względu na tą jego naprawę właśnie Bóg wejrzał na tą drugą osobę w godzinie śmierci i uzdolnił ją na przykład do pojednania. Niewątpliwie Matka Boża właśnie miała zasługę w tym, że nosiła Zbawiciela i ta jej zasługa ma później swoje odzwierciedlenie w uczestnictwie w zmartwychwstaniu. To jest zasługa w porządku intencji. Znaczy, że ona faktycznie dopasowała się do, do woli Zbawiciela. Nie była tutaj siłą sprawczą. To nie ona tutaj uczyniła Boże wcielenie. Ona wyraziła na to zgodę. Ona chciała jak najlepiej pełnić wolę Bożą. I to jest zasługa oparta właśnie na takim dopasowaniu. Można by powiedzieć, mówią to ojcy de congruo, czyli zasługa oparta na przyjaźni. Czyli Pan Bóg jest daleko bardziej hojny, daleko więcej czyni, niż wynikałoby z samego tylko naszego działania. To jest właśnie ta, ta zasługa właśnie de congruo, congruo, byśmy powiedzieli condigno, czyli ze względu na sprawiedliwość. Sprawiedliwość, czyli tyle, ile ktoś uczynił, tyle, ile ktoś zapłacił, tyle, tyle otrzymuje. I w takim, <clears throat> moglibyśmy powiedzieć, sensie szerokim również ta zasługa jest oparta na wielkoduszności Boga, zależy od przyjaźni i zależy właśnie od tej zasługi, zależy to właśnie wcielenie Syna Bożego i zależy odkupienie. Bo gdyby faktycznie, gdyby nie intencja Matki Bożej, gdyby nie jej chęć udziału w tej misji zbawienia, to wcielenie i odkupienie nie nastąpiłoby tak wcześnie, jak nastąpiło. Świat by jeszcze kolejny czas musiał być pogrążony w ciemności. I zobaczcie, że, że y, y, te wszystkie dzieła Boże, które się, które się czynią, czynią, czynią się natychmiast. To, co jest, to, co jest, pochodzi od Boga, słowo, jak Pan Bóg wypowiada słowo, to od razu się dzieje. Tak jest napisane w Księdze Rodzaju. Dokładnie tekst hebrajski mówi, Pan Bóg mówi światłość i światłość. Jest W języku oryginalnym jest napisany ścisły związek pomiędzy tym, co Pan Bóg mówi, a tym, co się dzieje. I to dokładnie się dzieje w scenie zwiastowania. W momencie, kiedy Matka Boża wyraża zgodę, w tym momencie faktycznie następuje Boże wcielenie. I y, zobaczcie, że ta, y, y, to, co się dzieje, powoduje, że Matka Boża zmieszała się, to jest wyraz bojaźni Bożej, bojaźń Boża jest początkiem mądrości, więc widzimy, ale też rozważała te wszystkie słowa, które Pan Bóg powiedział, jeszcze będzie napisane w Piśmie Świętym. Możemy wnioskować z tych wszystkich wydarzeń z życia Pana Jezusa, ona rzeczywiście rozważała to, co się dzieje. To znaczy, że intelekt szedł w parze z cnotą. Ona, która pochodziła z narodu wybranego, rozważała, co to miało znaczyć faktycznie, że, że narodzi się właśnie przedziwny doradca, Bóg mocny, odwieczny Ojciec, Książę Pokoju, Emanuel, Bóg z nami, te wszystkie tytuły, wszystkie tytuły, które rozważamy w Adwencie, to Matka Boża rozważała. Co to znaczy, że Syn Najwyższego się z, z, zrodzi? Ten krzew gorejący, który się nie spalał. I Syn Najwyższego u niej to zamieszka. Jakże mi się to stanie? Pyta się o wolę Pana Boga. Zobaczcie, że ten, to do czego Mojżesz nie mógł podejść, ta tajemnica, która była zakryta, która była niedostępna, ten Pan Bóg, który nie okazywał swojego majestatu w sposób bezpośredni, on zamieszkał w łonie Najświętszej Dziewicy. I zobaczcie, że dzięki Matce Bożej, widzimy, że to ta misja spowodowała, że rzeczywiście odkupienie przyszło wcześniej na świat i wcielenie przyszło wcześniej na świat. I zobaczcie, że to, co się wydarzyło w tajemnicy życia Matki Bożej, dokładnie to samo dzieje się w, w naszym życiu. Bo moment przyjęcia Komunii Świętej to jest moment, kiedy faktycznie Syn Boży zamieszkuje, znajduje zamieszkanie w nas. Słowo stałem się ciało, stało się ciałem i zamieszkało dokładnie, rozbiło między nami swój namiot. To znaczy zabiło, rozbiło namiot i nie zamierza odejść, dopóki nie nastąpi koniec czasów. To oczywiście tym znakiem Bogi, Boga z nami, tylko obecności Bożej rozbił swój namiot, Emmanuel, znaczy Bóg z nami, jest to, że jest msza święta. Szczęśliwi ci, którzy no właśnie mają dostęp do tabernakulum, ale też my po przyjęciu Komunii Świętej stajemy się sami takim żywym tabernakulum.
I to jest dla nas powód do tego, żeby rzeczywiście czynić dzięki. Popatrzmy na Matkę Bożą. Ona zmieszała się, rozważała te słowa. Ona faktycznie tutaj szukała woli Bożej. Jaka jest nasza, jaka jest nasza dyspozycja, jakie jest nasza, nasze zachowanie po przyjęciu Komunii Świętej. Bo y, to jakże mi się to stanie, później zaraz po tym następuje oto ja służebnica. Kiedy mówimy w języku polskim słowo służebnica, to być może mamy na myśli kogoś, kto posługuje przy jakichś czynnościach, w jakimś domostwie. Otóż w języku greckim jest napisane dule. Dule to znaczy niewolnica tak naprawdę. Jest niewolnik. Taki, który rezygnuje z własnej woli, który jest, który jest faktycznie poddany woli swojego Pana. I ten właśnie, ten, ta niewolnica mówi, niech mi się stanie. I zobaczcie, że to niech mi się stanie, właśnie to, co mówiłem o tym Słowie Bożym. Tak? To jest tak, jak właśnie Pan Bóg właśnie w Księdze Rodzaju. Niech się stanie i się rzeczywiście stanie. Jeżeli faktycznie będziemy y, naśladować Matkę Bożą, będziemy chcieli pełnić wolę Bożą, to faktycznie jeżeli poprosimy, mówi Pan Jezus, proście, a będzie wam dane. Ile razy będziecie prosić o to, co wam potrzeba, mój Ojciec, który z niebie wam da. W innym miejscu powie, że, że przecież da Ducha Świętego tym, którzy go proszą. Czyli każdemu, kto prosi o łaskę, zostanie dana. I niewątpliwie przez tą swoją niewolniczą zgodę Matka Boża staje się Matką Chrystusa, ale nie tylko właśnie duchową matką, ale matką mistycznego ciała. Mistycznego ciała Kościoła. Oczywiście ona się w tym momencie staje tą matką, ale ten, to ogłoszenie jej macierzyństwa też bardzo przedziwne, zostaje, zostaje odłożone niejako w czasie. Na krzyżu Pan Jezus zwróci się do Jana, powie, oto matka twoja. Czyli każdy uczeń Chrystusa, jest napisane, nie jest wymieniony Jan z imienia pod krzyżem, tylko jest wymieniony uczeń, którego Pan Jezus miłował. Czyli każdy uczeń, którego Pan Jezus miłuje, każdy, kto jest w Kościele, ma Maryję za matkę. Matka Boża jest matką mistycznego ciała, czyli Kościoła. <clears throat> Więc jest matką w porządku łaski. Czyli to, czego Ewa nie była w stanie przekazać przez swój grzech, to przekazuje Matka Boża. I ona, która jest dziewicą, której łono było nietknięte, ona jest matką w porządku łaski.
Jest matką Boga w porządku natury, a w porządku łaski jest matką dla nas, dla wszystkich członków. Tak jak jest krzew winny i latorośle, tak jest właśnie z Jezusem Chrystusem i, i z Matką Bożą. Maryja Panu Jezusowi daje ciało, Bóg daje duszę. I y, zobaczcie, że na to właśnie Boże Macierzyństwo, właściwie wszystkie dogmaty maryjne gdzieś y, w pierwszej kolejności odnoszą się oczywiście do, do Pana Jezusa. I tak na przykład y, dogmat o Bożym Macierzyństwie był taki heretyk Nestoriusz. On mówił, że Maryja nie jest matką Boga, tylko matką Chrystusa. Ktoś mógłby powiedzieć, no ale skoro, skoro Chrystus jest Bogiem, to co za różnica? Otóż właśnie dlatego, że, dlatego, że Nestoriusz rozważał właśnie dwie osoby istniejące. A tu jest jedna osoba w dwóch naturach. I dlatego Sobór nicejski, Sobór Efeski, przepraszam, w sposób tak dobitny definiuje to Boże Macierzyństwo, bo chodzi tak naprawdę w, w określeniu, w tytułach Matki Bożej, w tym chwaleniu Matki Bożej, chodzi o to, żeby przekazywać prawdę o Synu, skoro Chrystus objawił człowiekowi samego Boga. I teolodzy zastanawiają się, co jest tutaj ważniejsze, czy Boże Macierzyństwo, czy pełnia łaski, którą anioł zwiastuje Matce Bożej. Otóż wydawałoby się, że wydawałoby się, sam Pan Jezus mówi w odpowiedzi na słowa, które padają z tłumu, że błogosławione piersi, które ssałeś i łono, które ci nosiło, a Pan Jezus niejako mówi, że błogosławieni, którzy zachowują Słowo Boże, słuchają i zachowują Słowo Boże. Czyli wydawałoby się, jakby przedkładał ten tutaj kwestię łaski, przedkładał nad macierzyństwem, ale tutaj właśnie chodziło bardziej o to, że, że tutaj było ten porządek naturalny był przede wszystkim wychwalany, a chodziło o to, że Pan, Pan Jezus chciał zwrócić uwagę na porządek łaski. W porządku łaski jest i Boże Macierzyństwo, i, i właśnie pełnia łaski Matki Bożej. I wiemy, że to właśnie ze względu na, na Boże Macierzyństwo Matka Boża została uczyniona yy, pełnią łaski. I również to Boże Macierzyństwo sprawia, że ona posiada najwyższą godność, nieskończoną godność po Bogu. Mówi o tym święty Tomasz w sumie teologicznej, że Matka Boża posiada nieskończoną godność. A więc to z tego, że Matka ze względu na Boże Macierzyństwo pochodzi pełnia łaski. Oczywiście nie jest to pełnia łaski absolutna, Nie jest to pełnia taka jak u Pana Jezusa, tak jakbyśmy mówili o jakimś naczyniu. Da, jest jakieś konkretne naczynie, ono jest pełne. A to naczynie nie jest absolutne. Oczywiście ta pełnia łaski jest odpowiednia dla przygotowania i niewątpliwie zakłada jakiś wzrost łaski. I teraz zobaczcie na wzrost łaski u Matki Bożej, który się odbywa w życiu, we wzroście Pana Jezusa, o którym Pismo Święte przecież milczy. dziewięćdziesiąt procent życia Pan Jezus spędził w rodzinie i to był czas, w którym wzrastała łaska Matki, Bo- Matki Bożej, była przygotowana, przygotowywana niejako na kolejny etap misji odkupienia. I w jakim momentach życia? W tych takich właśnie prostych, codziennych czynnościach. Komuś by się mogło wydawać, że tutaj właśnie nie wiadomo jakich rzeczy musimy dokonać na ziemi, nie wiadomo kim mamy zostać, żeby zaistnieć, żeby być kimś po prostu zwyczajnie ważnym. A to nie od jakichś doniosłości czynów zależy nasz postęp w łasce, tylko od gorliwości jej wykonywania. Te proste czynności codzienne wykonywane z miłością i wielką gorliwością potrafią bardzo mocno pomóc nam w czynieniu postępu duchowego. Mówi o tym święty Paweł, może niejako w, przy okazji hymnu o miłości, mówi, że gdybym całe ciało dał na spalenie, cokolwiek bym zrobił, sprzedałbym wszystko. Nie, jeżeli miłości nie mam, to jest nic nieważne, to jestem niczym, nic nie znaczę. Więc nie doniosłość czynów, wielość czasami nieprawdopodobna poświęcenia, no ale po prostu kwestia tego, że żyjemy w łasce uświęcającej i to, co robimy, te proste czynności, co robimy tutaj w naszym codziennym życiu, że chcemy to po prostu czynić z miłością, mamy taką intencję. I, e, i ta pełnia łaski w pewnym sensie oczywiście jest nieskończona, ale w, te, w pewnym sensie właśnie w tej pełni łaski możemy również Matkę Bożą naśladować. Oczywiście nie jesteśmy w stanie tej łaski od, od, odzwierciedlić, tak? Dlatego Matka Boża jest dla nas bardziej wzorem i jakąś formą ideału. Tym niemniej zobaczcie, że takie naczynie, jakie my mamy, jakim jesteśmy, takie naczynie możemy z pomocą Bożej łaski właśnie napełnić. Takie naczynie nam jest dane. I Nie chodzi o to, żebyśmy się patrzyli na innych, że ktoś ma jakieś inne talenty albo jakieś może ma większe znaczenie. Zresztą komu to w ogóle oceniać, ale chodzi o to, że, że my, jeżeli zobaczymy właśnie tę scenę zwiastowania, w ogóle jeżeli będziemy rozważać te sceny z udziałem Matki Bożej, będziemy starali się Matkę Bożą naśladować w tym jej działaniu, w tym jej właśnie postępowaniu, w tej, w tej mowie, chociaż tak niewiele mówi na kartach Pisma Świętego, to niewątpliwie sami będziemy dążyć do tej pełni. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.